A ty słyszysz, jak ja chucham w mikrofon?
Piszą do ciebie po imieniu i tak dalej.
Ja nie, ja mogę słyszeć, ale mikrofon może inaczej słyszeć.
A.
Easy. Jak ty masz kinole, jak kopniak od W F M-ki, to co ma nie słyszeć?
Chyba ty.
A to się nagrywa już? Tak. Dobra, to jeszcze raz zaczniemy. I teraz posłuchaj, bo robimy scenariusz, Tomek. Ja mówię, cześć, jestem Kamil, a ty mówisz, a ja nie. <laughs> Cześć, z tej strony Kamil.
Cześć, a z tej strony nie Kamil, Tomek.
<laughs> Ze sprint myślnik rowery kropka p l. Dzisiaj bardzo ciekawy rower, bardzo ciekawy model, coś co naprawdę wzbudza sporo kontrowersji i przede wszystkim zainteresowania, czyli Giant X T C S L R dwa dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zapraszamy. Słuchajcie, Giant twierdzi, że ten rower powinien być hitem sprzedażowym w tym i w przyszłym roku, bo to jest model z kolekcji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czy to jest fajny rower, Tomek?
Tak, to jest fajny rower. Proste pytanie, prosta odpowiedź.
Takie.
Nie, no rower jest fajny i powiem wam, ma fajną wagę też.
Słuchajcie, przede wszystkim całkowicie nowa platforma X T C S L R aluminiowy, który zastąpił model Terrago, który też bardzo się dobrze sprzedawał w tamtym roku, mimo że był w kolorze pomarańczowym.
Tak. A, jeden był pomarańczowy, jeden był czarny.
Tak?
Pomarańczowy kosztował cztery tysiące pięćset, był w napędzie dwa na jedenaście.
Nie kosztował cztery pięćset, on kosztował pięć.
Nie.
Coś ty, Tomek, trochę mi wychodzi na to, że ty kacamboły opowiadasz.
No to zobacz, ile kosztował Terrago. Były dwa Terrago.
I wchodzimy szybko na stronkę. Pyk, pyk, pyk. No, cztery pięćset i pięć siedemset, Tomasz.
No.
E, X T C S L R. O Boże!
O! Poszło!
Hihi.
Aż popuścił ze szczęścia.
A więc X T C S L R jest to platforma, która zastąpiła e, model Terrago. Czy jest to fajna platforma? Słuchajcie, byliśmy tak ciekawi tego roweru, że przy składaniu rozebraliśmy wszystko na części pierwsze i zważyliśmy ramę, ponieważ jak sobie tak patrzymy na jej konstrukcję, wydawało nam się, że może być bardzo dobry wynik i kurde, Giant chyba się nie mylił, bo jest fajny wynik. Rama w rozmiarze S waży tysiąc czterysta dwadzieścia gram, ta L-ka ważyła jakoś tysiąc pięćset pięćdziesiąt.
tysiąc pięćset pięćdziesiąt chyba.
To słuchajcie, wydaje mi się, że w tej chwili z ram aluminiowych można ją porównać tylko i wyłącznie do Chisela. Chisel waży podobnie, przy czym podstawowa różnica jest taka, że do Chisela trzeba dorzucić kilka tysięcy. No a tutaj mamy naprawdę świetną ramę. S L R, powiedz co oznacza i co tam cieńsze jest.
Dlaczego ja?
No bo ty tam wiesz. Jak nie wiesz, to ja powiem.
Lżejszy i sztywniejszy o dwadzieścia procent stop aluminium.
Generalnie są różne technologie. Jest Alux, Alux S L, Alux S L R. E, Alux S L R, czyli ten najwyższy aluminium, jaki jest tylko dostępny, jest o dwadzieścia procent cieńszy i lżejszy, ale to tylko dlatego, że w zupełnie inny sposób jest właśnie <laughs> housekeeping.
Mopan, mo, mo, mopianka.
Te.
E, to tylko dlatego, że technologia jest zupełnie inna i te aluminium sześć tysięcy jedenaście ma dodatkowe oznaczenie, co się nazywa sześć, dzięki, ma sześć tysięcy jedenaście A. I przez co, słuchajcie, masa ramy jest bardzo, bardzo dobra. A teraz Tomasz wam opowie o amortyzatorze.
Powiem wam tak, świat się kończy. Giant zrobił swój amortyzator.
Tak, nie produkuje tego ani Suntour, ani R S T, ani RockShox, tylko Giant już jest na... Znaczy to i tak jest jeden z największych graczy na świecie. No i wyprodukowali swój, swój taki własny amortyzator.
Chyba że jeszcze Spinner im to może robić.
Nie, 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 ja rozmawiałem z nimi. Oni sami produkują, sami robią.
Ale mówią, że to jest ich patent, generalnie sam, sam ich projekt cały jest po prostu Gianta.
I teraz czy to jest fajny amortyzator? Raz, że waży trochę więcej niż Reba, ale jest to wynik poniżej dwóch kilogramów. E, ale tak, jakie mamy golenie, Tomasz?
No i właśnie, mamy golenie o średnicy trzydzieści cztery milimetry.
trzydzieści cztery, czyli to jest kozak.
Czyli szersze trzydzieści dwa.
Bo u konkurencji w...
W tej klasie wszędzie będą trzydziestki dwójki siedziały.
Tak, i będzie amortyzator zazwyczaj RockShox Judy, co raczej do tego nie można przyrównać.
Tak. Raycon jeszcze się trafia czasami.
Nie w dwudziestym pierwszym roku.
Tak?
Przejrzałem, już się Raycon nie trafi.
O.
E, to to. E, amortyzator jest oczywiście powietrzny, ma regulację tłumienia powrotu, ma bardzo fajną manetkę na kierownicy, tu dość prosta, ale dość fajna i przede wszystkim działa. Ale powiedz, Tomek, co mamy w zestawie do amortyzatoru i co jest w cenie od razu?
Tokeny.
I co tokeny dają?
Dają.
Okej, <laughs> kończymy w sumie już wszystko. No co tokeny dają, no?
Wytniemy to? No, wkładamy tokeny, zmniejsza się komora powietrzna wtedy i lepiej troszkę działa z tego, co kojarzę dobrze.
Nie działa lepiej, to bardziej się też ustawia pod wagę, że wtedy jest mniejsza komora i...
No komora powietrzna jest mniejsza.
No.
No.
I są w zestawie, to mało kto też daje takie rzeczy w zestawie.
Większość ludzi zadaje pytania, dlaczego nie ma biegów z przodu i dużo ludzi to boli. No niestety świat idzie do przodu i nie będzie już z przodu przerzutek, powiem wam.
No.
Jeszcze rok, dwa i myślę, że nawet w rowerach crossowych tego nie będzie.
Słuchajcie, ale to jest bardzo prosta rzecz. E, ja pamiętam jak dziś, jako chyba jeden, może tak zuchwale powiem, z pierwszych przeszedłem na system dwa na dziesięć to wtedy było i wszyscy mówili, że nie, że to się nie sprawdzi, to tak jak dwudziestki dziewiątki, to się nie sprawdzi. Słuchajcie, dajcie szansę temu rozwiązaniu, przyjęło się na całym świecie, wszyscy na tym jeżdżą i to działa, ale nie zdajecie sobie nawet sprawy, jak...
Telefon mój.
<laughs> Słuchajcie, nie zdajecie sobie sprawy nawet. Raz, że zbijamy troszeczkę masy, tak? No bo odchodzi przerzutka, manetka i tarcza. Ale przede wszystkim to nie patrzmy już aż tak bardzo skrupulatnie na tą masę. Jaki komfort psychiczny daje nam to, że jak jedziemy w lesie, na podjeździe czy gdziekolwiek i my nie musimy w głowie analizować i kombinować, czy teraz powinna być większa tarcza, czy mniejsza tarcza. To naprawdę, słuchajcie, to się wydaje bardzo trywialne i błahe i proste, ale jest to rzecz naprawdę, która mocno nam mm, pomaga, odciąża.
Czy przód, czy tył zredukować?
Nie, no nie wiem, jeździ się po prostu przyjemniej, fajniej, prościej, nie analizuje się rzeczy, nad którymi nie ma czasu człowiek sobie gdzieś tam spędzać, e, zawracać głowę i myśli na przejażdżce rowerowej, leśnej, offroadowej, tudzież górskiej czy kamienistej, turystycznej.
Tak.
Tomek, na jakich osiach jest rower przód-tył?
Oczywiście sztywne osie. Z tyłu sto czterdzieści osiem, przód sto dziesięć szerokość.
To dzięki temu też będzie dużo sztywniej. Koła.
Koła.
<laughs> Tomek widzę dzisiaj w perfekcyjnej formie. Słuchajcie, koła przede wszystkim są na oryginalnych piastach Shimano, nie jakichś tam zamiennikach przód-tył. Po drugie, są już przystosowane pod system... Mm,
Bezdętkowy. Tubeless ready.
no to się zna.
Eee.
Ale mają bardzo fajną taśmę, też sprawdziliśmy na obręczach, mają bardzo fajną taśmę, która tam nic nie powinna przepuszczać. W zestawie fabrycznie jest on już przystosowany do bezdentek. Nie ma w zestawie w rowerze dentek. One są od razu uszczelnione i to sobie wszystko fajnie działa, bo rower stoi u nas już drugi dzień i powietrze nie zeszło, czyli działa. Co do samej ramy jeszcze wracając, oczywiście wewnętrzne prowadzenie pancerzy.
Tak.
Tomka Konik, słuchajcie, bo Tomek mówi, że to jest bardzo istotne. Czego rama nie ma, a co mają niestety ramy w tej cenie?
O, powiem wam, że rama nie ma mocowania pod bagażnik i miejsca na stopkę.
Tak, to jest, tak, to jest bardzo ważne, że nie ma oczek, czyli już rama jest naprawdę...
No kiedyś takie ramy uznawało się za ramy racingowe.
Tak, czyli to można powiedzieć, że jest to rama racingowa, przede wszystkim jest bardzo e, lekka, sam rower też bardzo fajnie waży. W rowerze same Shimanochy i ważymy. I to jest bardzo dobra waga, dwanaście kilogramów i sześćdziesiąt. Korba o dziwo Praxisa, ja nie odnotowałem wcześniej Praxisa żadnego sprzętu w Giantach.
No nie było. Wszędzie zawsze Shimano było.
No właśnie, teraz jest Praxis. To nie jest wcale żaden minus, bo Spec to stosuje od dawna i to wszystko działa. I teraz uwaga, ciekawostka. Porównując sobie do innych konkurencyjnych marek w naszej ofercie, to Giant jest na Deore osprzęcie z tyłu albo Dedrze, jak kto woli. I jaki mamy plus względem konkurencyjnych marek? Tomasz?
Plus.
Nie no, kaseta ma jaki rozstaw?
To mów, że chodzi o kasetę. Kaseta jest w rozstawie dziesięć pięćdziesiąt jeden,
Mówi... Nie, nie czuję chemii, Tomek. Nie czuję chemii.
bo nie powiem brzydko, skąd pytania zadajesz.
Ej, bo po prostu chyba się w, po prostu miłość kończy, no. Tomek, weź się w garść.
No kaseta jest dziesięć pięćdziesiąt jeden, tak jak kolega powiedział, jest na piastach Shimano. Piasty są w standardzie na centerlocka, mocowanie tarczy.
Tak, i dziesięć pięćdziesiąt jeden, czyli mamy też o jeden ząbek więcej niż gdziekolwiek indziej, bo e, S R E M w S X-ach, N X-ach i w tych różnych oszukanych orłach jest dziesięć pięćdziesiąt.
Tam bodajże jest dziesięć pięćdziesiąt.
Tak, dodatkowa rzecz, o którą często pytacie i też sprawdziliśmy, z przodu da się wstawić koronkę trzydzieści cztery. Fabrycznie jest chyba trzydzieści.
Trzydziestka jest.
Tak, czyli do trzydziestki czwóreczki normalnie możemy e, tutaj podejść. Z niefajnych rzeczy, <laughs> słuchajcie, to jest też bardzo istotne. Tomek, opowiedz, co, co jest niefajnego w tym rowerze.
Nie no, dla mnie się nie podoba zacisk pod siodełkiem na wajchę.
Bo jest jaki?
Bo jest na wajchę, powinien być na klucz dynamometryczny, na imbus.
Tak, więc y, możecie kupić rower, bo ma bardzo dobrą ramę, w której nie ma oczek, ale musicie przemyśleć, czy ten zacisk siodełka nie skreśla wszystkiego. Także to jest bardzo istotne.
No nie pasuje do tego roweru, no. Rower jest stricte wyścigowy, a zacisk jest taki nijaki.
Tak. Manetki, hamulce jakie mamy?
Hamulce mamy M T dwieście, klamki hamulcowe M T dwieście jeden.
Tak jest. A maneteczki?
Manetkę.
Manetka. O tak, bo to już no, takie, takie czasy.
Deore. Inna nie może być. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz.
Dedra też.
Tu da się wstawić sztycę myk-myk. Jest zaślepka w ramie.
Mhm. Tak.
Także bez problemu można pociągnąć kabel i wstawić sztycę.
Słuchajcie, dużo można byłoby opowiadać, ale bo to w sumie trzeba kończyć pomału. Tomek jest jakiś dzisiaj oklapły.
Oszalały.
E, słuchajcie, Giant twierdzi, że to będzie hit sprzedażowy. Ja się całkowicie z tym zgadzam. Z kilku prostych względów. Świetna rama naprawdę w tej cenie. Nie ma Tomek. Trek, Spec czy ktoś tam nie będzie miał tak lekkiej ramy. No tak wygląda rzeczywistość.
Niestety nie.
Od zawsze staramy się być z wami szczerzy i uczciwi. Kontrowersje może wzbudzać amortyzator, ale tak jak wspominaliśmy, on na papierze wygląda bardzo dobrze. Naprawdę golenie, regulacja kompresji, te tokeny, oczywiście powietrzny, manetka, to wygląda bardzo dobrze. Oczywiście sztywne osie, bardzo dobry napęd, wszystko jest na Shimano, czyli w razie, nie daj Boże, jakichkolwiek problemów, wszystko załatwimy w kraju szybko od ręki, bo dystrybutor bardzo ogarnia temat. Z minusów bardzo niefajny zacisk, sio- sztycy i siodła. Na plus nie ma oczek do bagażnika, o tym musimy ciągle, tak, o tym ciągle musimy pamiętać.
Tak, to jest duży plus.
Główka jest oczywiście taperowana, co już też jest standardem w tych czasach. Słuchajcie, ja się pod tym osobiście podpisuję jako Kamil. To jest bardzo dobry rower i w cenie pięciu tysięcy serdecznie polecam, bo wydaje mi się, że ciężko będzie przebić komukolwiek tą platformę X T C S L R.
Ta masa jest do zbicia oczywiście jeszcze.
No, ale rower dwanaście kilo. W tej cenie dwanaście kilo to nic nie będzie ważyło. Nie ma, tu w okolicach trzynaście nawet za bardzo nie ma.
O, obstawiam dwójkę, jeszcze trzeba dodać do tych dwunastu z innych marek.
I tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić dzwonki, suby, łapki. Chcemy ciągle rozwijać.
Łapki?
No, okejki się robi. Umiesz okejkę zrobić?
Tak?
No.
A.
To wtedy tam idzie i to tam coś kompresuje się.
Ale tak pod wo- jak pokażesz tak pod wodą, to znaczy, że nie jest okej.
No.
Że wychodzimy chyba.
Przypomniała mi się taka ciekawostka moim przyjacielu Tomaszu z pracy. Nie wiem, czy wy wiecie, ale mój przyjaciel nie potrafi pływać, ale wskazówki <laughs> odnośnie nurkowania daje wszystkim. To jest rzecz całkowicie niesamowita.
Ty.
I co? No tyle, dostarczam.
A jeszcze jedna ważna rzecz.
No, no, no.
Mimo... A to L K jest okej. Dobra, nie wiem jak w M C, ale tu widać sporo miejsca też jest. Nie wiem jak w M C na dwa bidony, ale chyba będzie też okej.
Tak jest. W tej chwili przyszło do nas kilka L-ek, kilka X L-ek. Śpieszmy się kochać X T C, bo szybko odchodzą, to już śmiało można powiedzieć. Pamiętajcie, rowery dostarczamy gotowe do jazdy w stu procentach na naszych platformach, także że trzymajcie się i do zobaczenia. Piąteczka.
Na razie.